Czuję, jak twoja dusza pulsuje w poszukiwaniu odpowiedzi. Wiem, że czasami cisza wokół ciebie wydaje się ukrywać tajemnicę twojego przeznaczenia, ale dziś jestem tutaj, aby objawić to, co musi zostać usłyszane. Twoje życie nie jest zdane na przypadek, a każdy twój krok jest obserwowany z miłością. Coś ma się wkrótce zamanifestować, a twoja esencja już wyczuwa tę zmianę. Przyszłość, która się przed tobą rysuje, nie jest tajemnicą dla niebios. Są obietnice, które zostały złożone jeszcze zanim pojawiłaś się tutaj, a teraz jest czas, aby je zebrać. Twoje serce już zauważyło znaki, ale wątpliwość próbuje zdusić prawdę. Nie lękaj się, ponieważ to, co jest dla ciebie zarezerwowane, jest większe, niż sobie wyobrażasz. Widzę twoje modlitwy wznoszące się jak łagodne bryzy, dotykające planów boskich. Żadna łza nie spadła na próżno, żadne prośby nie pozostały bez odpowiedzi. Czas oczekiwania nie był karą, ale przygotowaniem. Teraz coś nowego otwiera się przed tobą, a twoja dusza zostanie poprowadzona właściwą drogą. Nawet jeśli świat próbuje odwrócić twój wzrok, nie zapomnij, kim jesteś. Jest w tobie światło, którego nie można zgasić, ponieważ zostało ono umieszczone przez samego Stwórcę. To światło przyciąga błogosławieństwa, które są w drodze. Nie jesteś zagubiona, ani zapomniana. Twoje imię jest zapisane w rejestrach niebiańskich. Zauważ znaki wokół siebie. Powtarzające się sny, uczucia, które wydają się ostrzeżeniami, spotkania, które wydają się przeznaczone. Wszystko to jest częścią większego planu. Nie kroczysz na oślep, ponieważ niewidzialne ręce prowadzą każdy twój krok. Zaufaj tej podróży. Strach próbuje zająć miejsce w twoim sercu, ale nie ma nad tobą władzy. Twoja siła pochodzi z czegoś o wiele większego niż okoliczności. Nawet jeśli przyjdą burze, będziesz podtrzymana. Żadna bitwa nie będzie większa niż łaska, która na tobie spoczywa. Są obietnice zapisane w twoim przeznaczeniu, które nie mogą zostać wymazane. To, co zostało nad tobą ogłoszone, zostanie spełnione, ponieważ boskie słowo nie wraca puste. Wiesz, że niemożliwe może się wydarzyć, ponieważ dla tego, który stworzył niebo i ziemię, nic nie jest nieosiągalne. Czujesz wezwanie w sobie, jak głos szepczący w twojej duszy. Ten głos nie jest wytworem twojej wyobraźni, ale duchowym przebudzeniem. To czas, aby się podnieść, czas, aby uwierzyć, czas, aby przyjąć to, co już zostało dla ciebie określone. Twoje marzenia nie są zwykłymi iluzjami.
Wiele z nich zostało zasadzonych w Twoim sercu przez samego Stwórcę, ponieważ są częścią Twojego celu. Nie poddawaj się, ponieważ zostałaś stworzona, aby osiągnąć to, czego pragniesz. Droga mogła być trudna, ale każdy kamień posłużył do wzmocnienia Twoich kroków. Teraz jest czas, aby otworzyć duchowe oczy i dostrzec więcej niż to, co widzialne. Odpowiedź, której szukasz, jest już w Twoim zasięgu. Weź głęboki oddech, uspokój serce i pozwól, aby niebiański pokój poprowadził Twoje kolejne kroki. Droga zostaje ujawniona. Zostałaś wybrana, aby przeżyć coś wspaniałego. Nawet jeśli okoliczności mówią inaczej, boska prawda zwycięża. Wszystko, czego potrzebujesz, jest w tobie: wiara, odwaga, siła, aby iść naprzód. Całe niebo porusza się na twoją korzyść. Żadne zamknięte drzwi nie były porażką. Niektóre z nich musiały zostać zamknięte, abyś znalazła właściwe wejście. To, co dla ciebie zarezerwowane, nie może zostać skradzione. Nadchodzi coś większego, coś, co całkowicie odmieni twoją ścieżkę. Czuję, jak twoje serce napełnia się nadzieją, gdy słyszysz te słowa. Dzieje się tak, ponieważ twoja dusza rozpoznaje prawdę. Nie jesteś sama. Są anioły wokół ciebie, prowadząc każdy wybór, chroniąc każdy krok, przygotowując grunt pod twoje zwycięstwo. Czas zbiorów się zbliża. Siać, czekałaś, a teraz zobaczysz, jak pojawiają się owoce. Nie pozwól, aby zmęczenie sprawiło, że teraz się zatrzymasz. Jesteś znacznie bliżej, niż myślisz. Obietnica żyje, a wszystko porusza się na twoją korzyść. Wiatry zmian już wieją. To, co wcześniej wydawało się odległe, teraz zbliża się z szybkością. Twój duch już czuje nadchodzącą transformację. Przygotuj się, ponieważ coś niezwykłego jest na horyzoncie, a ty będziesz świadkiem tego cudu. Boska prawda jest taka, że urodziłaś się, aby świecić. Nic ani nikt nie może zgasić tego, co zostało nad tobą zapisane. Twoja podróż ma cel, a twoja historia stanie się inspiracją dla wielu. Uwierz w to, ponieważ to słowo, które niebiosa dziś do ciebie wysyłają. Zaufanie, które pokładasz w boskości, nie pójdzie na marne. Każda modlitwa została wysłuchana, każde wołanie zostało zanotowane. Odpowiedni czas nadchodzi i kiedy się tego najmniej spodziewasz, zobaczysz odpowiedź na własne oczy. Twoja przyszłość została już zapieczętowana błogosławieństwami.
Teraz jest czas, aby podnieść głowę i iść naprzód. Przeszłość nie może cię zatrzymać, a strach nie może cię powstrzymać. W twoim życiu rodzi się coś nowego, a ty zostaniesz zaskoczona tym, co ma nadejść. Bądź gotowa, aby to przyjąć. Niebo porusza się w rytm twojej wiary. Im bardziej wierzysz, tym bardziej niemożliwe staje się rzeczywistością. Twój anioł jest przy tobie, szepcząc słowa odwagi i odnowy. To, co nadchodzi, jest większe, niż prosiłaś, ponieważ Bóg zawsze daje więcej, niż się spodziewamy. Niech twoja dusza odpocznie w pewności, że wszystko dzieje się zgodnie z boskim planem. Nie musisz obawiać się jutra, ponieważ zostało ono przygotowane z miłością. Twoja przyszłość jest pełna światła, a twoje zwycięstwo już zostało zapisane. Uwierz i przygotuj się, aby przeżyć coś niezwykłego. Zasłona między tym, co widzialne, a tym, co niewidzialne, staje się coraz cieńsza, a twoja dusza już to zauważa. W głębi ciebie rozbrzmiewa wezwanie, które nie może zostać zignorowane. Znaki są wszędzie, czekając, aż twoje duchowe oczy otworzą się, aby zobaczyć więcej, niż pokazuje świat. Czy kiedykolwiek czułaś to dziwne uczucie, jakby coś miało się wydarzyć? To nie przypadek. Twój duch dostrają się do celu, który zawsze był ci przeznaczony. Wyższe siły działają na twoją korzyść, przygotowując każdy szczegół tego, co nadchodzi. Anioły szeptały do ciebie w snach, przesyłając wiadomości, których często nie rozumiesz od razu. Ale wkrótce wszystko nabierze sensu. To, co wydawało się chaotyczne, zacznie układać się w wielki plan zaprojektowany przez Boga. Niepokój, który odczuwasz, nie jest ciężarem, lecz znakiem, że coś wielkiego jest w ruchu. Twoje serce już wie, że nadszedł czas zmian, nawet jeśli twój umysł próbuje się opierać. Nie walcz z boskim nurtem, ponieważ prowadzi cię dokładnie tam, gdzie powinnaś być. Może ostatnio czułaś się zagubiona, jakbyś krążyła w kółko, nie widząc wyjścia. Ale nie zauważyłaś, że każdy krok, który do tej pory zrobiłaś, był potrzebny. Na drodze tych, którzy są prowadzeni przez światło, nie ma strat. Wszechświat o tobie nie zapomniał, a niebiosa nigdy nie pozwolą, by obietnica pozostała niespełniona. Wszystko, co zostało zapisane dla twojego życia, nadchodzi, nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. Twoim zadaniem jest nadal wierzyć, ponieważ manifestacja jest bliska. Nie ignoruj nagłych dreszczy, powtarzających się zbiegów okoliczności, tego uczucia déjà vu. To wszystko są przypomnienia, że za kulisami twojego istnienia dzieje się coś większego. Nie jesteś sama na tej drodze i nigdy nie byłaś.
Głos zwątpienia może próbować zagłuszyć prawdę, ale twoje serce wie, co jest prawdziwe. Błogosławieństwa, które nadchodzą, są niezaprzeczalne, a nic nie powstrzyma tego, co zostało zapisane w niebiosach. Urodziłaś się, aby przeżyć tę transformację. Odpowiedzi, których szukasz, nie są daleko. Są bliżej, niż myślisz, czekając tylko na właściwy moment, aby się ujawnić. Ale jest coś, co musisz zrobić – otworzyć się na ich przyjęcie. Wszechświat może dostarczyć tylko to, na co pozwolisz wejść. Czy zauważyłaś zmianę energii wokół siebie? To dlatego, że ścieżki są na nowo organizowane. To, co wydawało się opóźnieniem, było w rzeczywistości ochroną. To, co wyglądało na koniec, było tylko przebranym początkiem. Przeznaczenie działa w tajemniczy sposób. Drzwi, które tak bardzo pragnęłaś otworzyć, otworzą się, ale może nie w taki sposób, jak sobie wyobrażałaś. I to jest piękno boskiego planu. Zawsze przynosi niespodzianki. To, co nadchodzi, będzie lepsze, niż kiedykolwiek mogłaś marzyć. Czas niedostatku dobiega końca. To, co zostało zabrane, zostanie przywrócone, a to, co utracone, odzyskane. Niebiosa przygotowują przełom w twoim życiu, a ci, którzy wątpili w twoją drogę, zobaczą twój wzlot. Coś wewnątrz ciebie budzi się, jak ogień, którego nie można ugasić. Ten ogień to twoja esencja, twoja siła, twoje połączenie z boskością. Teraz jest czas, aby odzyskać to, co zawsze było twoje. Transformacja, która ma się wydarzyć, nie będzie mała. Będzie to coś, co na zawsze odmieni twoje życie. A kiedy to się stanie, zrozumiesz, że każda walka, każda łza i każde czekanie były tego warte. Wiatry się zmieniają, a ty to czujesz. Twój duch już wie, że coś ma się zamanifestować. Pozwól sobie zaufać, pozwól sobie poddać się temu. Plan jest w toku i nic nie powstrzyma realizacji tego, co zostało ci obiecane. Cienie przeszłości nie mogą już cię trzymać. To, co minęło, minęło. Twoje przeznaczenie nie leży w tym, co zostało z tyłu, ale w tym, co przed tobą. Spójrz na horyzont, ponieważ jest tam światło prowadzące cię do czegoś nowego. Głos Boga cię woła, a ty nie możesz tego zignorować. W każdej doświadczeniu, które przeżyłaś, kryje się cel, a teraz wszystkie elementy układanki zaczną się składać. Zrozumiesz, dlaczego musiałaś przejść przez to, przez co przeszłaś.
Anioły są bliżej niż kiedykolwiek, przygotowując grunt pod nowy rozdział Twojego życia. Już wyszeptały sekrety dotyczące Twojej przyszłości, a wkrótce wszystko zobaczysz na własne oczy. Coś wspaniałego ma się wydarzyć, a Twoja dusza to czuje. Twoje serce bije mocniej, Twoja intuicja daje Ci znać. Nie ignoruj znaków, ponieważ są prawdziwe. To, co nadchodzi, będzie tak potężne, że całkowicie odmieni Twoją rzeczywistość. Moment nadchodzi, a kiedy się wydarzy, będziesz wiedziała, że właśnie na to czekałaś. Wszechświat jest gotowy Cię zaskoczyć, a to dopiero początek Twojej podróży. Teraz, gdy otrzymałaś tę wiadomość, wiedz, że nic nie było przypadkiem. Jeśli te słowa poruszyły Twoją duszę, to dlatego, że anioły już wcześniej przygotowały Twoje serce, by je usłyszało. To, co nadchodzi, jest wspaniałe, a jedyne, co musisz teraz zrobić, to zaufać. Wszechświat działa, a Twoje zwycięstwo już zostało ogłoszone. Dziękuję Ci za otwarcie serca na to objawienie. Połączenie, które tutaj nawiązaliśmy, nie kończy się teraz. Anioły mają Ci jeszcze wiele do powiedzenia, a każda nowa wiadomość przyniesie jeszcze więcej światła na Twoją drogę. Bądź uważna, bo znaki będą nadal pojawiać się wokół Ciebie. Aby potwierdzić, że otrzymałaś tę wiadomość i przypieczętować te słowa w swoim życiu, napisz w komentarzach: wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. To stwierdzenie ma moc i pokaże wszechświatowi, że jesteś gotowa przyjąć wszystko, co zostało Ci obiecane. Aby nadal otrzymywać wiadomości od aniołów i nie przegapić żadnego ważnego objawienia, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Dzięki temu za każdym razem, gdy zostanie przesłana nowa wiadomość, otrzymasz powiadomienie i będziesz mogła kontynuować tę duchową podróż z nami. Bądź uważna na kolejne filmy, ponieważ anioły mają jeszcze wiele do ujawnienia na temat Twojego przeznaczenia. Twoja transformacja już się rozpoczęła, a Twoja historia dopiero zaczyna być pisana. Spotkamy się w kolejnej wiadomości.